Witajcie. Myślimy, że zgodzicie się z nami, że pies to prawdziwy i wierny przyjaciel, który odważnie służy człowiekowi, nie żąda niczego w zamian, bezwarunkowo kocha swojego właściciela i w dodatku jest źródłem nieustannej radości. Ale pies to nie tylko towarzysz, to także wierny pomocnik człowieka. Pies jest jednym z pierwszych zwierząt, które zostały przez człowieka udomowione. Stało się to około 300 tysięcy lat temu. Pies zawsze pomagał ludziom w życiu codziennym, strzegąc ich domów i pomagając im zdobywać pożywienie. Ale zanim przygarniecie takie stworzenie pod swój dach, powinniście ocenić swoje możliwości, ponieważ takiemu zwierzakowi należy poświęcić dużo uwagi. Psy niemal wszystkich ras wymagają od właściciela dużej aktywności. Będziecie musieli znaleźć czas na zabawy, na długie spacery i regularne wizyty u weterynarza, żeby dokładnie monitorować ich stan zdrowia. Nasza dzisiejsza historia dotyczy niewielkiego pieska. W krótkim czasie zwierzę spotkało tak wiele złego, że aż przechodzi to ludzkie pojęcie. Izabel, właścicielka psa, była zaskoczona, gdy odkryła u swojego pupila powiększony brzuch. Początkowo nie zwracała na to uwagi, ale gdy pies zaczął zaokrąglać się coraz bardziej, właścicielka uznała, że pies za dużo je i przestawiła go na dietę. Trwało to do chwili, gdy Izabel znalazła swojego zwierzaka z brzuchem spuchniętym do wielkości piłki. Wydawało się, że pies lada chwila pęknie. Kobieta nigdy nie spotkała się z takim problemem, więc natychmiast zabrała zwierzaka do kliniki weterynaryjnej. Diagnoza lekarza zszokowała ją. Okazało się, że u zwierzaka od dawna występuje wodobrzusze. Nagromadzenie płynu w jamie brzusznej, które pojawia się z powodu guzów i problemów z narządami wewnętrznymi. Choroba ta prowadzi do poważnych konsekwencji, a nawet do śmierci zwierzęcia. Izabel przywiozła swojego zwierzaka do kliniki weterynaryjnej w stanie krytycznym. Lekarze byli zmuszeni do przeprowadzenia natychmiastowej operacji wypompowania płynu z jamy brzusznej. Operacja trwała długo, więc nie było gwarancji, że pies wyzdrowieje. Ale zwierzak miał szczęście, ponieważ trafił w ręce doświadczonych specjalistów, którym udało się uratować psa. Izabel musiała zostawić swojego zwierzaka w klinice do chwili, aż ten nie wyzdrowiał. Kobieta dostała nielichą nauczkę, po której zaczęła uważnie monitorować zdrowie swojego psa. Zdała sobie sprawę, że może stracić zwierzaka z powodu swojej obojętności i nieodpowiedniej wiedzy. A wy, jeśli opiekujecie się pupilami, pamiętajcie, że przynajmniej raz w roku zwierzę musi obejrzeć weterynarz. W końcu ogólny stan zdrowia może ocenić tylko specjalista podczas badania. I to wszystko na dziś. Łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia wkrótce.